S T dwa czy I S cztery? Ja wolę S T dwa. Większa siła ognia. Ładnie. Powolutku rozgrywana bitwa. Nie taki wjazd agresywny, tylko takie punktowanie. Ale jedzie, kurde, ten T S-ik będzie punktowany. Bardzo przyjemnie tutaj nam się wpakował. To już jest taki moment, że warto zaryzykować według mnie wjazd. Jeszcze tutaj nie wylosowało jeden H P. Nie wiem, czy ja bym tam nie wjechał, tak szczerze. Gdzie dokładnie? No pewnie ja bym chciał wjechać tutaj. Potem musiałbyś zdjąć S T B K. Lew przejedzie, lew przejedzie. O, wiedziałem, że przejedzie. Na razie to rywale nie zrobili nic, ale przez to, że tak przejeżdżają jak kołki, to cztery tysiące. Łatwe cztery tysiące. No niestety nie weszło. Karik, zaproszenie do klanu jest ważne trzy dni. Sia Michelson. Od frontu. A siedem pięć T S. Uj, S T B w bok niestety. Nie weszło. Dużo pocisków zmarnowałeś. Nie wiem, czy ci nie zabraknie w takim tempie. Dolna płyta. Ja bym chyba nie robił side scrapa bez przesady. To jest ósmy tier, masz go na trzy hity. Bym pewnie wyjechał w dupie. Walić taki czołg. Słaby czołg, A siedem pięć T S to. Znaczy no słaby, no łatwy przeciwnik po prostu.
Tak, ma prawie tam dwieście chyba osiemdziesiąt penetracji, ale walić teraz po prostu trzeba skończyć go szybko. Po prawej masz czołgi na dupie. No. No, właśnie. Te czołgi na dupie. Dolna płyta. A i w gąskę. Pancer siedem to jest free damage. Ale te czołgi z dupy ci właśnie robią teraz jesień. Z dupy średniowiecza, no. No. Dobrze, że ci nie podpalili. Dolna płyta. Mówiłem, że pociski się będą kończyć. Bo tam na początku troszkę je tak waliłeś tak byle jak. Pięć goldowych, jeden haek. Dolna płyta. Jeszcze sześć i pół tysiąca, mamy cztery pociski. No nie wiem, czy wystarczy nam na jakby maksymalny potencjał. Zależy, ile mają te pozostałe czołgi. No, trzy pociski goldowe. Tutaj chyba bym też nie kontował tego, tylko bym jechał twardo do przodu po full damage już. Ja bardziej bym mm, chciał wykorzystać takie losowanko, żeby inni nie zakosili mi damage'a. Weszło. Do, teraz długo skupiał, bo szanuję pociski już. Jeszcze burask na dupie. Skupić trzeba, trzeba skupić, bo każdy pocisk na wagę złota. Ostatni goldowy. No. H E K będziesz używał? Nie! Myślałem, że zmienisz na H E K.
Oj. Od tego strzału zależy, czy będzie dziesięć tysięcy. Od tego strzału zależy, czy będzie dziesięć tysięcy, widzowie. Musi wejść ostatni. Czy będzie dziesięć tysięcy? <laughs> Ale się waha. No, jest walka, jest walka, nie <laughs> strzela. Wie, że to może być ten strzał decydujący. Kurka, problemy! Problemy Najmana. trzynaście dwanaście. On tam jest. Będzie uciekał. Bardzo ważny strzał. Weszło! Mamy dziesięć koła, ale jeszcze burak. Teraz to na kapa. Chyba na kapa. Burask potrzebuje trzy strzały, aby cię zdjąć, chyba że cię podpali. Presja, zasłaniasz teammateów. Na pewno zdąży, no na pewno. O. Chyba na, przed wami jest. No niestety Patton gówno wielkie zebrało. Ale ma mało czasu, ma mało czasu. Byle nie zdjął T cztery cztery, byle nie zdjął T cztery cztery. Czy trafi? No, odbił się. Za zero. I już nie zdąży. Już nie ma szans, to jest koniec. To już jest koniec. Baza przejęta. No moi drodzy, no na pewno można powiedzieć, że w tej bitwie był najważniejszy spokój, kiedy mieliśmy już ten ostatni strzał. Gdyby bohater może troszeczkę więcej tutaj strzałów yy, dawał pewnych, choć one wiadomo były trudne, ale gdyby więcej wchodziło, tam dwa razy na początku w E siedem pięć T S nie weszło, można było zrobić jeszcze więcej. Miałbyś na koniec pocisk na Buraskę, mógłbyś yy, jakby strzelić w ogóle w tą Buraskę wcześniej, bo nie strzelałeś w nią zawsze, bo się bałeś z tym ostatnim pociskiem. No, wydaje mi się, że można było zrobić w takim idealnym scenariuszu, idealnym, może trochę abstrakcyjnym, Prawie jedenaście tysięcy. Natomiast to, że i tak zrobiłeś dziesięć tysięcy, to i tak jest niesamowity wynik. I najważniejsze, nie zmarnował pocisku ostatniego. Nie zmarnował na Manticore, tylko trafił. Ten E siedem pięć T S napsocił strasznie. Dwa strzały na początku w niego nie weszły. <laughs> pięćdziesiąt cztery W N osiem. Także gruba bitwa, no bardzo gruba bitwa, widzowie. Bardzo, bardzo gruba.